Aż dziwne, że przy tylu lekach zapchały się żyły. Powinny leki rozrzedzać krew, tak mi się wydaje. Słuchaj, powiem Ci tak, po tym zawale, który miałem, no, trzynaście lat temu, też tak myślałem. Byłem cały czas pod opieką kardiologów i dostałem cztery leki. Generalnie Polocard właśnie na rozrzedzenie krwi. Yy, później było beto, czyli beta blokery, yy, na cholesterol i na obniżenie ciśnienia. Nie? I te cztery leki non-stop brałem. I powiem Ci, że brałem bez gadania, nie zapominałem, bo niektóre tam trzeba było brać wieczorem, niektóre rano, ale ogólnie, generalnie brałem cały czas. Do tego chodziłem do kardiologa średnio raz w roku, a czasami jak się powiedzmy źle czułem, miałem takie różne jakieś bóle tutaj, wiesz, tego, to czasami potrafiłem być i dwa razy w roku, nie? No i generalnie y, kardiolog obsługiwał, robił E K G, y, co którąś tam wizytę robił echo serca, takie U S G jakby tutaj, nie? Całego serca i tak dalej. I za każdym razem słyszałem, wszystko jest ok, wszystko jest ok, wszystko jest ok. I w zeszłym roku, słuchaj, byłem u kardiologa w październiku albo w listopadzie, bo miałem taki właśnie incydent, że zacząłem się tak źle czuć, tak mi było słabo ogólnie. Nie, żeby mnie tutaj coś za mostkiem bolało, tylko tak się ogólnie po prostu jakby bardzo słabo czułem, bardzo źle, nie? Więc poszedłem do kardiologa, echo serca, E K G, wszystko w normie, leki pan bierze? Mówię, oczywiście tego nie ma problemu, wszystko jest ok, nie? Październik czy listopad. W lutym zacząłem się źle czuć i było tak, że górka, nie? I słuchajcie, ja czasami kręcę filmy na YouTube'a, zresztą tak przy okazji to zapraszam was na mojego YouTube'a, Pszczelarz z Wąchocka. I kręcę filmy na YouTubie. Ja na YouTubie nieraz mówiłem, jak tam trzeba było odkłady, jakieś tam ule, pszczoły, coś tam trzeba było nosić, nie? To ja nieraz mówiłem, kurde, ta górka to mnie kiedyś wykończy, bo mieszkam jakby na stromej górce, nie? I muszę cały czas podchodzić do góry, schodzić i tak dalej. I miałem taką sytuację, że normalnie po prostym mogłem chodzić, ale właśnie jak pod górkę podchodziłem, strasznie mnie męczyło, zatykało mnie. To był luty, było zimno, mroźno. Ja myślałem, że to jest zimne powietrze. Wiecie, czasami tak jest, jak się zimnego powietrza nałykacie, to was tak w klatce zatyka, nie? Mówię, a to zimne powietrze i ten. Ale zacząłem mieć takie sytuacje, że zaczęło mnie przytykać w domu, jak schodami szedłem na piętro, gdzie było ciepłe powietrze. Więc szybciutko do kardiologa, trafiłem y, na stół, koronarografia i pan mówi, choroba trójnaczyniowa. Jedna tętnica całkowicie zatkana, dwie ledwo dają radę i ja mówię, no ale jak to? Ja mówię, parę miesięcy byłem u kardiologa i mówił, że wszystko jest okej, nie? A on mówił, oj panie, te tętnice są tak zatkane, że to nie jest tam tydzień, dwa czy miesiąc, tylko no, dłuższy czas pan y, jakby na to pracował. Więc tak to jest. Nawet biorąc leki i chodząc do lekarzy, okazuje się, że możemy skończyć na stole. Ja się i tak cieszę, że to się skończyło nie jakimś zawałem, wylewem, zatorem, tylko tak po prostu wiecie, nie?